Dzień dobry, zapraszam Państwa na spotkanie z lekarz stomatolog Katarzyną Buss-Maleszka, specjalistką protetyki stomatologicznej oraz ekspertką protetyki cyfrowej. Pani doktor prowadzi kursy i wykłady dla protetyków. Jest członkiem Polskiego Stowarzyszenia Implantologicznego, Niemieckiego Stowarzyszenia Implantologicznego oraz ITI. Kierownik medyczny Kliniki Stomatologicznej Dentylion w Łasku. Pani doktor najczęściej wykonuje prace pełnoceramiczne w czasie jednej wizyty.
Witam Państwa serdecznie, witam Pani Lauro.
Dzień dobry, pani doktor. Dzień dobry. No starałam się jak mogę tutaj zmieścić w małej pigułce wszelkie pani doktor sukcesy. Natomiast co jest najciekawsze, to właśnie to, że korzysta Pani z urządzeń cyfrowych, tak, digital, od 2013 roku. One aktualnie w Polsce są obecne już od jakiegoś czasu. Niemniej jednak tamte czasy to była Pani absolutnym pionierem.
No może pionierem nie, bo jak wchodziliśmy w procesy cyfrowe, to było kilkanaście gabinetów, które już oferowały tego typu usługi. Mam na myśli tutaj obsługę One Visit Dentistry, czyli wykonywanie prac protetycznych w czasie jednej wizyty. No ale w tamtym czasie to było bardzo unikatowe. Zresztą nadal nie jest to zbyt częsty sposób postępowania z pacjentem.
No nie jest to aż tak popularne, tak.
Zgadzam się, natomiast no, uważam, że jest to bardzo dobry kierunek, który w przyszłości będzie tym jedynym, tak jak kiedyś były gabinety bez rentgenów, prawda? A teraz przy każdym fotelu, można powiedzieć, jest zainstalowany aparat rentgenowski.
Tak, jest to już taka norma, można powiedzieć, standard.
Taki standard, więc pewnie digital będzie kiedyś standardem w naszych gabinetach, bo bardzo ułatwia pracę.
Pani doktor, czy ma Pani swoje ulubione grupy materiałów, które najczęściej stosuje Pani w swojej codziennej praktyce?
No, jako lekarz protetyk, który na co dzień zajmuje się tego typu problemami w gabinecie stomatologicznym, muszę korzystać z różnych grup materiałów. Dlatego, że mamy różne wskazania medyczne, bo wykonujemy cyfrowo zarówno wypełnienia, odbudowy typu overlay, czyli takie większe odbudowy fragmentów zębów, korony, licówki, mosty, pracę na implantach i praktycznie do każdego rodzaju uzupełnienia stosujemy inne materiały. W przypadku wykonywania wypełnień typu inlay, onlay, najczęstszym moim wyborem są prace kompozytowe lub hybrydowe. Na przykład tutaj mogę podać materiał, który często używam, jest to Tetric Cut. Jest to materiał kompozytowy wycinany z kostki, który w ciągu 7 minut jest gotowym materiałem do osadzenia w jamie ustnej pacjenta, więc to bardzo skraca pracę, ponieważ założyć duże wypełnienie drugiej klasy MOD zajmuje nawet doświadczonemu lekarzowi co najmniej pół godziny, a tutaj w krótszym czasie możemy mieć przygotowaną pracę, która będzie jednak dużo bardziej dokładna.
Tak, to prawda. O, fantastycznie.
Kolejnym materiałem, który często stosuję, to są tak zwane materiały pełnoceramiczne i tutaj mam na myśli Empress i Emax. W zależności od tego, z jakim zębem mamy do czynienia, czy jest bardziej, czy mniej przebarwiony, czy jest mniej lub bardziej zniszczony. Tutaj wybieram materiał w zależności do wskazania. Przy dużych odbudowach oraz pracach na implantach stosuję po prostu IPS Emax jako takie rozwiązanie najbardziej sprawdzone.
A proszę zdradzić nam, czym kieruje się Pani przy ustaleniu ostatecznego koloru uzupełnienia protetycznego i czy wspiera się Pani w tym celu jakimiś narzędziami, czy to intuicja?
Trochę tak jest, można powiedzieć, bo nam kobietom jest na pewno łatwiej, bo my na co dzień gdzieś tam te palety barw sprawdzamy, czy to wykonując makijaż, czy malując paznokcie, to zawsze gdzieś tam te kolory są dla nas ważne. Natomiast na co dzień podstawowym takim narzędziem jest po prostu kolornik dopasowany do rodzaju materiałów, jakie używamy. Kolornik, który dodatkowo wspiera moją pracę, to jest tu z niemieckiego Natural Material. To jest kolornik, który pozwala nam ocenić pracę filaru. Dzięki temu możemy dużo dokładniej wybrać ostateczny kolor odbudowy, bo dla mnie jako lekarza to nie jest ważne, jaki wybiorę kolor bloczka, tylko jaki efekt uzyskam u pacjenta. A na to składa się...
A bo to jest jeszcze, tak, to nie jest takie proste.
Tak, na to się składa wiele rzeczy, bo na kolor ostateczny składa się kolor filaru, kolor cementu, który używamy, kolor pracy oraz minimalnie charakteryzacja, którą nadamy takiemu uzupełnieniu. Dlatego wszystkie te rzeczy składają się w jedną całość. Jeżeli ktoś nie potrafi tak biegle tymi wszystkimi rzeczami zarządzać, to jest taka prosta aplikacja na telefon, która to umożliwia. Jest to aplikacja firmy Ivoclar.
Pani doktor, jestem ciekawa, jakie są dla Pani najważniejsze cechy materiału do uzupełnień pośrednich?
Łatwość stosowania, przewidywalność efektu końcowego, doskonałe przyleganie do własnego zęba pacjenta, żeby efekt, który planuję uzyskać, był za każdym razem taki sam. To daje mi taki spokój.
Żeby nie było niespodzianek, tak. <laughs>
Dokładnie. Tak jak ktoś kiedyś mądry powiedział, że my lekarze jesteśmy od leczenia, a nie od uwzględniania reklamacji. Chodzi o to, żeby po prostu swoją pracę wykonać raz tak dobrze, żeby nie trzeba było jej w przyszłości poprawiać, bo to wiadomo, są dodatkowe nerwy i stresy. Dlatego od lat stosuję rozwiązania sprawdzone. Tak się trochę śmieję, że jestem talibem stomatologii, bo jak już sobie coś raz wymyślę i to działa, to po prostu później tego nie zmieniam.
Oczywiście no, technologie dają nam ciągle nowe wyzwania, więc no, jest nieuniknione, że pewne rzeczy gdzieś ewoluują. Natomiast tak, lubię rozwiązania sprawdzone.
Po wyfrezowaniu uzupełnienia protetycznego z bloku lub dysku można na różne sposoby je wykończyć. I czy ma Pani jakiś taki ulubiony sposób?
Moim ulubionym sposobem wykończenia takiej pracy protetycznej jest metoda malowania. W zasadzie używając kilku kolorów możemy uzyskać bardzo naturalny efekt przezierności brzegu siecznego, drobnych mineralizacji na powierzchni zęba. I to jest taka najprostszy sposób. Natomiast zanim dojdzie do pomalowania takiej powierzchni, to musimy ją wcześniej opracować, ponieważ każdy ząb ma swoją mikro i makrostrukturę, delikatne wgłębienia. Nie mamy płaskich zębów. Każdy ząb jest delikatnie pofalowany i musimy to wyczuć u pacjenta, jak wyglądają jego zęby. Dlatego każdy ząb jest robiony indywidualnie.
I jakimi materiałami?
Wtedy używamy frezów protetycznych i wierteł. Obrabiamy to ręcznie, frezarką taką protetyczną i następnie pracę przy użyciu parownicy oczyszczamy z wszystkich zanieczyszczeń, które powstały podczas tego procesu i przystępujemy do malowania, które można łatwo porównać do pomalowania paznokci. Kolejną metodą, <laughs> dokładnie.
Czyli sama przyjemność. <laughs>
Kolejną metodą troszeczkę bardziej zaawansowaną, kiedy chcemy mieć efekt jeszcze bardziej estetyczny. My dentyści lubimy różne przezierności na brzegu siecznym, bo mocno zaznaczone. Możemy wykonać pracę w tak zwanej metodzie cutback. Słyszała Pani kiedyś o tym?
Nie, nie słyszałam. Ale z przyjemnością usłyszę.
<laughs> To jest metoda już taka bardziej zaawansowana, głównie dedykowana dla techników dentystycznych, bo dla nich to jest bułka z masłem, ale niektórzy dentyści również pracujący w protetyce cyfrowej kuszą się na takie rozwiązanie. Polega to na tym, że z bloczka wycięty jest kształt zęba z delikatnie zmniejszoną powierzchnią brzegu siecznego. I następnie po wycięciu to miejsce jest uzupełniane ceramiką, taką jak pracują technicy, dedykowaną właśnie do tego miejsca. Wadą tego uzupełnienia jest to, no, że wymaga więcej czasu, ale to jest jedyna wada, tak to są same zalety, ponieważ pozwala nam to uzyskać doskonały efekt, w zasadzie poświęcając na to może pół godziny więcej czasu, a myślę, że warto, bo co to jest pół godziny wobec całej naszej pracy, a najważniejsze jest zadowolony pacjent, <laughs> później zadowolony lekarz.
No to warto, to warto. No tak, tak. Jak pacjent jest zadowolony, to lekarz też, wiadomo.
Dokładnie, zwłaszcza kiedy nasza praca jest wykonana bardzo dobrze.
Pani doktor, czy przygotowanie uzupełnienia z IPS Emax CAD przed cementowaniem różni się w procedurze klinicznej od cementowania IPS Emax CirCAD, czyli tlenkiem cyrkonu?
Oczywiście to są jakby dwie różne grupy materiałów i każda z nich wymaga innego potraktowania, dlatego że Emax jest dwukrzemianem litu, który wymaga wytrawienia wewnętrznej powierzchni zęba kwasem fluorowodorowym, natomiast tlenek cyrkonu wymaga dokładnego oczyszczenia, odbiałczenia powierzchni. Najczęściej używamy do tego materiału Ivoclean lub wspomnianej wcześniej parownicy. Każdy z tych materiałów też inaczej łączy się z zębem. Emax łączy się adhezyjnie, dlatego tutaj stosuję cementu Variolink Esthetic Dual Cure DC, który jest właśnie cementem adhezyjnym. Natomiast w przypadku cementowania cyrkonu używamy cementu bardziej retencyjnego, na przykład Multilink Automix. Pojawiają się takie doniesienia, że są już substancje, które poprawiają tą adhezję cyrkonu do tkanek zęba i na pewno będzie to w jakiś sposób ewoluowało w przyszłości. Myślę, że to może być jakiś tam kolejny krok do lepszego osadzenia tego typu prac. Natomiast najczęściej jednak stosujemy nadal takie cementowanie retencyjne.
I tak jest najwygodniej.
Tak, <laughs> dokładnie. Procedura jest znana, sprawdzona, szybka, no i dokładna. <laughs>
Pani doktor, a co w przypadku uzupełnień protetycznych o dużej rozległości?
W przypadku prac wykonywanych w stylu One Visit Dentistry, czyli takim, że pacjent przychodzi do gabinetu i w czasie tej samej wizyty ma wykonaną rozległą pracę protetyczną, mamy na myśli maksymalnie 3 punkty. I te 3 punkty...
I trzy punkty można, przepraszam, że wejdę w słowo, te trzy punkty w czasie tej jednej wizyty można spokojnie opracować, tak?
Tak, w jednym elemencie, czyli tu mam na myśli trzypunktowy most, bo ja czasem pracuję na pełnych łukach u pacjentów, natomiast wykonuję wtedy prace pojedyncze.
W jednym elemencie.
Więc w przypadku takiej pracy kilkopunktowej to powiedzmy 3 punkty, tak? A w przypadku prac wielołukowych to najczęściej pojedyncze punkty. Więc wracając do pytania, cementując takie prace kilkupunktowe, to najczęściej wybieram materiał dwukrzemian litu i cementuję go adhezyjnie, tak jak wcześniej wspomniałam, Variolink Esthetic.
A cienkie licówki?
Cienkie licówki też <laughs> Variolink Esthetic, ponieważ najbardziej lubię w swoim życiu upraszczać pewne procedury i <laughs> dokładnie.
Ale to cudowna zasada. <laughs>
Natomiast jest to cement, który wiąże również chemicznie, bo nie tylko na światło, ale również ma w swoim składzie komponenty, które polimeryzują po zmieszaniu. Dlatego może być on stosowany przez stomatologów już z pewnym doświadczeniem. Czyli takich, którzy potrafią sobie poradzić z szybkim wiązaniem takiego cementu, no szybkim, czyli kilku minut, tak, bo o takim czasie mówimy. Dla osób, które obawiają się, że cement mógłby związać, zanim zdążą usunąć wszystkie nadmiary, rekomenduję stosowanie Variolink Esthetic LC, czyli taki, który polimeryzuje tylko na światło. Wtedy jest to taka procedura bezpieczniejsza.
Oprócz wyboru cementu, to przy cementowaniu na przykład cienkich licówek uważam, że bardzo ważna jest również technika całego procesu. Ja tak staram się uprościć troszeczkę to rozwiązanie i cementuję co drugą licówkę. Wówczas bardzo łatwo mi jest oczyścić filary, które są jeszcze nieprzygotowane, niewytrawione, do nich nie przykleja się cement, więc bardzo łatwo jest to wszystko usunąć. Następnie mogę ponownie sprawdzić, czy te licówki na pewno wchodzą na swoje miejsce, co przy protetyce cyfrowej jest oczywiste, no ale wiadomo, trzeba sprawdzać.
Tak, tak, oczywiście.
I wówczas jestem w 100% pewna, że praca pasuje dokładnie w tym miejscu, w którym powinna i jest bardzo dobrze przyklejona. Nie mamy nawisów cementów, czyli wybór cementu plus właściwa procedura, to wszystko jest odpowiednim kluczem do sukcesu. Tak to mogłabym podsumować.
Fantastycznie. Pani doktor, to ja mam teraz takie pytanie, żebyśmy troszkę zgłębiły temat tego Variolinku Aesthetic. Czy ten cement posiada jakieś szczególne cechy, które wyróżniają go spośród innych cementów i materiałów złożonych, bo pani doktor szczególnie go sobie upodobała, więc ja z przyjemnością dowiem się i przypuszczam, że nasi słuchacze też, o co w tym chodzi i dlaczego.
Oczywiście chętnie Pani o tym opowiem. Ja pracując już od 15 ponad lat, miałam okazję przetestować różne cementy w przypadku wykonywania prac protetycznych i dokładnie wiem, czego potrzebuję. I ten cement faktycznie spełnia wszystkie rzeczy, które ja bym oczekiwała od dobrego cementu. I co to jest? Odpowiednia konsystencja, czyli taka, kiedy pacjent leży na fotelu, cement nie spływa mi na przykład na podniebienie, tylko utrzymuje się w pobliżu zęba.
<laughs> Bardzo ważne.
Czyli to jest taka pierwsza rzecz, tak.
Mhm.
Druga rzecz, możliwość szybkiego usunięcia nadmiarów po wstępnym naświetleniu. Tutaj procedura jest taka, że ja kilka sekund, 2 sekundy naświetlam i następnie zgłębnikiem mogę usunąć sobie nadmiary, które wypłynęły spod tkanek zęba, tak aby po prostu nie generować ucisków na tkanki miękkie. Kolejna rzecz, która jest dla mnie ważna, to to, żeby ten cement się nie przebarwiał w przyszłości, żeby była taka stabilizacja koloru. Ten cement nie zawiera amin trzeciorzędowych i to jest właśnie taka cecha tego cementu, która spełnia ten warunek.
Że pozostaje niezmienny, tak?
Tak. No i dodatkowo jest wygodny w aplikacji, to jest też w przypadku użycia tego codziennie bardzo ważne. Jest wygodny w stosowaniu. To są 4 takie najważniejsze cechy, które według mnie powinien mieć cement, które w mojej pracy są mi bardzo przydatne.
Pani doktor, no to wrócę teraz jakby do tego pytania, które zadałam jako pierwsze, ponieważ jest Pani od wielu, wielu lat lekarzem, który zajmuje się protetyką cyfrową.
Wielu lekarzy rozpoczyna dopiero przygodę z tym, tak?
Dokładnie, co roku nowi.
I teraz proszę powiedzieć, czy udzieliłaby Pani im jakichś takich kilku rad, które sprawiłyby, że zachęci ich to, prawda? Bo wiemy, że jednak no, jest to cyfryzacja, jest to dodatkowy jakby w gabinecie sprzęt, który nie wiadomo, posłuży, czy wręcz będzie tylko meblem, który będzie stał i kurzył się pomimo jakby swoich zalet, ale umówmy się, że nie każdy jakby czuje się na siłach do korzystania.
No pewnie, bo najważniejsze, słuchajcie, tak naprawdę to powiem Wam wprost. Protetyka cyfrowa jest bardzo przewidywalna, ułatwia naszą codzienną pracę. Nie należy jej się bać, ale żeby zacząć ją stosować, to przede wszystkim trzeba się odpowiednio wyszkolić. Teraz w obecnych czasach jest dużo prościej, ponieważ mają Państwo do dyspozycji szereg kursów oferujących naukę skanowania, naukę wykonywania takich prac protetycznych poprzez wsparcie firm w zakresie cementowania na przykład, czy doboru materiału. Tutaj wszystkie firmy wspierają tutaj nas, stomatologów, w tym zakresie. Do każdego gabinetu przyjeżdża zawsze handlowiec, który chętnie opowie, jak dane rzeczy stosować. Ale przede wszystkim trzeba z tego korzystać, czyli szkolenie przede wszystkim. W momencie, kiedy ja zaczynałam, na rynku nie było nic.
To prawda.
I faktycznie to była metoda trochę prób i błędów, oglądania filmów ze Stanów Zjednoczonych na portalach streamingowych, których jeszcze nie było w Polsce. Pytanie zagranicznych kolegów o wsparcie przy takich problemach, które się pojawiały przy projektowaniu. Uwierzcie mi, to co było wtedy, a teraz, to jest przepaść. Wtedy zaprojektowanie jakichś fajnych licówek zajmowało mnóstwo czasu, a teraz algorytmy są tak świetnie napisane, że zajmuje to po prostu moment, więc nie ma się czego bać. Zapraszam do protetyki cyfrowej. To jest przyszłość, więc dlaczego nie zacząć właśnie dziś?
No i ten zadowolony pacjent, rozmawiałyśmy też o tym, jak ważne to jest dla pacjenta, tak?
Tak. Tak.
I że ta protetyka cyfrowa powoduje, tak jak żeśmy tutaj przed spotkaniem rozmawiały, powoduje, że dużo dokładniejsze są te prace, prawda?
W mojej opinii one są dużo dokładniejsze, bardzo dokładnie przylegają do filaru, ale lekarz musi odpowiednio preparować i tutaj kursy z preparacji, także jest też, tak, zalecany jest szereg takich czynników, które wpływają na to, że te prace są perfekcyjne.
Zalecane.
Najważniejsza tutaj jest praca lekarza tutaj oraz wiedza na temat sprzętu, który się używa. Więc na ten moment szkolenia, szkolenia, proszę się nie bać, proszę próbować, najpierw na modelach, potem na pacjentach, może na mamie, może na tacie, może na mężu, też można spróbować.
<laughs> Pani doktor, to teraz jeszcze takie pytanie. Które rozwiązania, mam to na myśli uzupełnienia całoceramiczne oraz systemy łączące i cementy, poleciłaby Pani lekarzom i czym kieruje się akurat Pani w tym wyborze?
Takim materiałem pierwszego wyboru u mnie w gabinecie jest IPS Emax. W zasadzie z kilku powodów. Jeden, który może Państwa przekonać do tego rozwiązania, jest to, że producent od ubiegłego roku daje 10 lat gwarancji na pracę wykonaną w systemie cyfrowym z materiału IPS Emax pod warunkiem spełnienia wszystkich kryteriów, czyli praca musi być w odpowiedniej wielkości, grubości ścian. To wszystko jest jakby na stronie producenta dokładnie opisane oraz lekarz ma obowiązek wpisać numer seryjny bloczka, z którego wykonuje taką pracę, do karty pacjenta. I wówczas na 10 lat możemy mieć spokój. Co to znaczy? To znaczy, że jak za, nie wiem, 9 lat taka praca pęknie, to po prostu nie będziemy tego robić za darmo, tylko będziemy mieli wsparcie firmy, która nam tutaj to w jakiś sposób zrekompensuje.
Udzieli gwarancji, tak.
Tak, to jest taki czynnik, myślę, dosyć ważny dla pacjentów, bo wszyscy pytają o gwarancję, o na ile to wystarczy. No jeżeli firma daje taki długi czas rekomendacji działania swojej pracy w jamie ustnej i daje na to gwarancję finansową, no to chyba tak, znaczy, że jest pewna.
To znaczy, że jest pewna tego produktu,
Dodatkowo oprócz tego, co przyklejamy do ust, czyli powiedzmy tą koronę z Emaxu, ważne jest też jeszcze, czym robimy. Jeżeli robimy to materiałem tego samego producenta i stosujemy tych procedur, które są przetestowane klinicznie i laboratoryjnie w firmie, to możemy spać spokojnie. Wiemy, że żaden błąd nie może się pojawić, a jeżeli się jednak pojawi i coś nie działa, to łatwo jest znaleźć, na którym miejscu popełniliśmy błąd, bo nie ma tutaj żadnych dodatkowych czynników, które mogłyby zakłócić proces. Więc taka stabilność stosowania, bezpieczeństwo, to są takie rzeczy, dzięki którym tak, i dlatego uważam, że ten Emax to jest jednak bardzo często stosowany.
na które pani doktor stawia. Najlepszy.
Najlepszy do wskazań, do jakich jest dedykowanych.
Okej.
Tak bym to powiedziała.
Dobrze. Podsumowując nasze spotkanie, od 2013 roku pracuje pani doktor w technologiach cyfrowych. Jak, będąc praktykiem, postrzega Pani rozwój zarówno technologii digital, jak i materiałów wykorzystywanych w stomatologii?
Cały czas ten postęp następuje, tak jesteśmy tego świadkiem, ile się wydarzyło w przeciągu ostatnich 10 lat. Myślę, że kolejne 10 to będzie kolejna ewolucja druku 3D, ułatwienia wykonywania różnych prac tymczasowych w szybszym czasie, w mniejszym koszcie wykonania. Myślę, że firmy cały czas pracują nad to, żeby udoskonalać swoje produkty, po to, żeby były jeszcze łatwiejsze w stosowaniu, żeby zmniejszać ilość elementów systemu, na przykład do cementowania. Kiedyś cementy i bondy do nich były 3 buteleczkowe, a teraz mamy jedną buteleczkę, która załatwia nam temat, tak? Dokładnie, także idzie nam to wszystko w stronę uproszczenia, tak, uproszczenia, minimalizacji też.
Uniwersalną, tak. Uproszczenia.
Te urządzenia stosowane w protetyce cyfrowej są coraz mniejsze. W latach, kiedy powstawały te systemy cyfrowe, 80., 90., one były ogromne, zajmowały pół pokoju, a teraz mamy po prostu małe, kompaktowe urządzenie, które zawiera niewiele czasu praktycznie w każdym gabinecie.
Kompaktowe urządzenia, tak.
Może ono się znaleźć jako dodatkowy atrybut przy unicie. Tak, to jest przyszłość, zdecydowanie. Tak będzie.
Drodzy Państwo, innowacje w stomatologii to codzienność. Postaramy się mówić o nich w naszym studiu jak najczęściej. Nie może ich przecież zabraknąć w Waszych praktykach. Pani doktor, dziękuję bardzo za spotkanie.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Dziękujemy Państwu i do zobaczenia.
Do zobaczenia.